Czy ta osoba się odezwie? Sprawdźmy to. Ten film wyświetlił Ci się nie przez przypadek, więc oglądaj go do samego końca. Sprawdźmy, co siedzi w głowie tej osoby. Okej. Po pierwsze, ta osoba ma problemy z podejmowaniem decyzji. To mogę powiedzieć od razu. Czyli ta osoba po prostu może odkładać coś na później i tak naprawdę nie realizować w pełni swoich obietnic. To jest taka sytuacja, która ciebie może denerwować, mnie tak samo by denerwowała. Jest to coś takiego, co symbolizuje, że ta osoba niestety mogła przejść jakieś rzeczy w życiu, które ją dosyć mocno blokują. Albo nawet w waszej relacji były jakieś rzeczy, które mogły spowodować u tej osoby po prostu takie lekkie spadki zaufania albo po prostu wypalenie. Ja oraz cała moja rodzina od ponad 120 lat specjalizujemy się w rozkładach na temat relacji. Jeśli chcesz dokładnie dowiedzieć się, co dalej i sprawdzić odpowiedzi na Twoje pytania, koniecznie wejdź na moją stronę internetową kluczprawdy.pl i zamów u mnie prywatną wróżbę.